Projekty przygotowane przez naszą zielonogórską projektantkę, panią Elżbietę Tarłowską.
No, wystartowaliśmy z Wiśniowej z dziewczynami, z dwoma córami.
Można ją znaleźć na Instagramie, na Facebooku.
Pojechaliśmy po mapce, dosyć fajna, przyjemna podróż, także jesteśmy bardzo zadowoleni.
I słuchajcie, nie krępujcie się z tymi pięknymi modelkami w tych fantastycznych strojach i modelami także.
A jakie zadania były na trasie? Co tam?
Była mapka, do których trzeba było punktów dojechać.
Można sobie robić zdjęcie, bo oni tutaj są właśnie po to, żeby kolekcję pani Elżbiety Tarłowskiej pokazać podczas pikniku
Było ich bodajże chyba 9 punktów, do których trzeba było dojechać. No i żeśmy tak według tej mapy sobie jechali.
Medalik jest,
europejskiego.
Jest medalik,
pamiąteczka.
A prac wszystkich tej projektantki szukajcie oczywiście na Instagramie,
pamiąteczka, jeszcze jakieś nagrody, także super, fajna, fajna impreza.
To jeszcze jedno pytanie o Unię Europejską, 20 lat polskiego członkostwa.
a także na Facebooku, ogólnie w mediach społecznościowych.
Jak pan to ocenia?
Tutaj już widzę, że Państwo z pysznościami od Grzegorza wychodzą.
Ja jako obywatel Polski jestem zadowolony, że wstąpiliśmy do Unii i bardzo cieszę się, że jesteśmy w Unii cały czas.
Bądźcie koniecznie z nami, ponieważ tak jak Grzegorz powiedział, o 14:30.
Złoto. Teraz nie było łatwo, nie ukrywam, nie było łatwo. To nie pierwszy mój wyścig, a ten był naprawdę wyjątkowo ciężki. Pierwszy raz jechałem bez śladów nawigacji, trzeba było się orientować w papierowej mapie, więc wróciliśmy troszeczkę do korzeni. Bardzo fajnie, cieszy. Fajnie by było, jakby było na przyszłość może więcej miejsc takich też związanych z Zieloną Górą, tych punktów do fotografowania, ale bardzo ładnie, malowniczo, jesień pomogła i było bardzo super. Nie mieszamy polityki w sport, tak.
Polityki, okej.
Ale no fajnie, no Unia, powiedzmy tak, były pieniążki z Unii, które współfinansowały ścieżki, po których dzisiaj jeździliśmy, także super na propsie.
Dobrze, jakoś nie było mi bardzo ciężko, no bo jeździłam już dużo więcej kilometrów.
Okej, czyli dystans nie, a zadania jak udało się zrealizować?
Wszystkie udało nam się zrealizować.
Wszystkie. I jakie to były zadania? Czy mogłabyś nam opowiedzieć trochę?
No, mieliśmy dojechać do punktów, które mieliśmy na mapie wyznaczone i musieliśmy przy nich zrobić zdjęcie.
Prościzna.
Tak. <laughs>
Nie, trasa była bardzo fajna, przyjemna, pokazała wiele miejsc w Zielonej Górze. Można było zwiedzić miejsca, do których na co dzień pewnie nie dojeżdżamy rowerem, także bardzo fajnie z jednego punktu do drugiego można było się przemieścić cały czas ścieżką rowerową.
Pogoda chyba dopisała, co? To już tutaj to...
Tak, dzisiaj pogoda bardzo, bardzo fajna. Polecam aktywność rowerową dla wszystkich. Bardzo fajnie jest, że Zielona Góra pozyskuje te środki, że są wydatkowane na społeczność, na różne atrakcje, z których mogą ludzie korzystać i oby jak najwięcej tego było u nas.
Było ogólnie fajnie. Trzeba było na resztę drużyny czasami poczekać, bo na przykład były te światła, to ten. I się fajnie jechało, nie było ciężko.